Za chwilę trojaczki w Mini Mini Plus. Z przyjaciółmi każda zabawa jest weselsza, każde odkrycie ciekawsze, a każda przeszkoda łatwiejsza do pokonania. Jerzyk Happy i jego paczka przyjaciół wiedzą o tym najlepiej. Baw się i poznawaj świat razem z nimi. Jerzyk Happy od poniedziałku do piątku o 15:35 i 19:35 w Mini Mini Plus lub kiedy chcesz w serwisie Canal Plus.
Pociągi proszone do rozdzielni po dzisiejszą mega misję!
W miasteczku Traxville każdy dzień to nowa szalona przygoda.
Potrzebne pilne wsparcie ratunkowe.
Na szczęście Max, Liza, Niko i ich pociągi do zadań specjalnych radzą sobie z każdym wyzwaniem. Mega Express od poniedziałku do piątku o 12:25 i 16:05 w Mini Mini Plus lub kiedy chcesz w serwisie Canal Plus.
W Smyku magia świąt sprawia, że marzenia stają się prezentami. Bez względu na wiek. Smyk. Dla wszystkich na święta w supercenach.
Gdy pomysły na prezenty ci się nie kleją, wiesz, że...
Czas na Hebe!
I moc świątecznych inspiracji. Teraz w Hebe setki zestawów prezentowych do twarzy, ciała i włosów w super cenach. Kupuj wygodnie w sklepach i na hebe.pl.
Przed świętami w RTV Euro AGD.
Jak to u was pięknie pachnie świętami.
To zapach naszych świątecznie niskich cen.
Te święta mamy dla was naprawdę małe.
Ojej, jakie malutkie. Oj.
Taką okazję to warto chrupnąć.
Przygotuj dom na święta z RTV Euro AGD. Telewizor TCL 2199. Ekspres Philips 3799. Teraz dwie raty gratis tylko w sklepach stacjonarnych.
Pyszne te mini ceny.
Buongiorno, Brad. Włącz swój ekspres DeLonghi.
Okay.
Wybierz ulubione ziarna i przygotuj kawę za jednym dotknięciem. Brawo! A teraz zrelaksuj się i ciesz się widokiem. Weź duży łyk i w końcu powiedz perfetto.
Perfetto.
<laughs> DeLonghi to nie tylko idealna kawa, to perfetto.
Witaj w Douglas. W blasku świąt i radości. W prezentach, które cieszą serce. Douglas, welcome to beautiful. Odkryj wyjątkowe zapachy w świątecznych cenach. W perfumeriach i na douglas.pl.
Nie uwierzysz, dopóki nie spróbujesz. Z Philips Ovi gotujesz szybciej niż w piekarniku.
Zdrowiej niż na patelni i zaskakująco smacznie. A dzięki opatentowanej technologii Rapid Air jedzenie jest zawsze idealne. Philips Ovi zrobi Ci każdy dzień. Wybierz Philips, światowego lidera wśród airfryerów i odkryj nieskończoną różnorodność dzięki naszym akcesoriom i aplikacji Home ID.
Somat prezentuje.
Zostanę tu na całą noc. Do rana wszystko zaschnie.
So what? Somat, mój numer jeden. Z ekstra mocą usuwa zabrudzenie zaschnięte do 72 godzin. Dla perfekcyjnej czystości wypróbuj kapsułki Somat Excellence.
Teraz prezenty ogarnia Orange. Z najszybszym światłowodem, bon na wymarzone tablety, smartfony, konsole.
Trafione prezenty masz w Orange. Najszybszy światłowód na pół roku za 0 zł i bon nawet na 1000 zł na wymarzony sprzęt. Tak o, bo Orange tu jest.
Stworzyłem cię, abyś codziennie czyścił i odświeżał naszą toaletę.
Ale Bref ma na to lepszy sposób.
Bref Power Active. Wyjątkowa świeżość przy każdym spłukaniu, aby twoja toaleta była czysta i świeża 24/7.
Muszę go mieć!
Wypróbuj Bref Power Active.
Mega okazje w Media Expert. Teraz legendarne gry na konsolę PlayStation 5, Gran Turismo 7, Lego Horizon Adventures, Astrobot, Ratchet & Clank Rift Apart w super cenach.
Masz taniej w Media Expert.
W tym roku przygotuję najfajniejsze święta dla bliskich.
Z Vivigo twoje święta będą takie, jak chcesz. Szybka i prosta pierwsza pożyczka do 4000 na vivigo.pl. Oddajesz tyle, ile pożyczasz dopiero w lutym. RRSO 0%. Całkowity koszt pożyczki 0 zł.
Program emitowany w wersji z językiem migowym.
Raz, dwa, trzy, to my!
Za chwilę Bing!
To właśnie on, baranek Shaun. I jego starzy przyjaciele też tu są. Bez przerwy płata figle ludziom oraz psom. Ma przygód 100, pokochasz go, to właśnie on, baranek Shaun.
Baranek Shaun. Od poniedziałku do piątku o 15:10 w Mini Mini Plus lub kiedy chcesz w serwisie Canal Plus. Niespodzianka! Bardzo małe stworzonka zapraszają do zabawy. Kolorowe, pomysłowe, zawsze uśmiechnięte. Zdrowa dawka humoru dla każdego. Bardzo małe stworzonka od poniedziałku do piątku o 8:40 w Mini Mini Plus lub kiedy chcesz w serwisie Canal Plus.
Jesteście ciekawi, co niezwykłego robi Basia z samego rana?
Czas się wziąć do pracy, Miśku.
Śniadanie, nawet zwyczajnie rozpoczęty dzień, może stać się wspaniałą przygodą. Wystarczy być ciekawską jak Basia, zadawać pytania i nie tracić dobrego humoru. Basia od poniedziałku do piątku o 10:50 w Mini Mini Plus lub kiedy chcesz w serwisie Canal Plus.
Na Notino kupisz wszystkie prezenty pod choinkę w spokoju i bez pośpiechu. Wybieraj spośród ulubionych perfum i wielu innych kosmetycznych prezentów w prosty sposób online. Notino. Today is yours. Feel good. Kup prezenty na Notino nawet z 30% zniżką na wybrane produkty, np. marek Hugo Boss lub Calvin Klein. Kocham cię jak stąd do księżyca. Pandora.
Najpierw wybierz ulubione ziarna i przygotuj swoją kawę za jednym dotknięciem. Dosłownie, tylko jednym. A teraz zrelaksuj się i ciesz się smakiem kawy, której picie jest tak przyjemne, jak głaskanie psa, jak miękki koc, jak włosy Brada Pitta. Jeśli jesteś Brad Pitt. DeLonghi to nie tylko idealna kawa, to perfetto.
Witaj w Douglas. W blasku świąt i radości. W prezentach, które cieszą serce. Douglas, welcome to beautiful. Odkryj wyjątkowe zapachy w świątecznych cenach. W perfumeriach i na douglas.pl.
Nie uwierzysz, dopóki nie spróbujesz. Z Philips Ovi gotujesz szybciej niż w piekarniku, zdrowiej niż na patelni i zaskakująco smacznie. A dzięki opatentowanej technologii Rapid Air jedzenie jest zawsze idealne. Philips Ovi zrobi Ci każdy dzień. Wybierz Philips, światowego lidera wśród airfryerów i odkryj nieskończoną różnorodność dzięki naszym akcesoriom i aplikacji Home ID.
Syoss. Zdefiniuj swoje loki z pielęgnacją Syoss Intense Curls z pantenolem. Dla głęboko nawilżonych loków i fal, bez puszenia. Podkreślone loki, które olśniewają. Pielęgnacja Intense Curls od Syoss. You Intensified.
Teraz prezenty ogarnia Orange. Z najszybszym światłowodem bon na wymarzone tablety, smartfony, konsole.
Trafione prezenty masz w Orange. Najszybszy światłowód na pół roku za 0 zł i bon nawet na 1000 zł na wymarzony sprzęt. Tak o, bo Orange tu jest.
Stworzyłem cię, abyś codziennie czyścił i odświeżał naszą toaletę.
Ale Bref ma na to lepszy sposób.
Bref Power Active. Wyjątkowa świeżość przy każdym spłukaniu, aby twoja toaleta była czysta i świeża 24/7.
Muszę go mieć!
Wypróbuj Bref Power Active.
Na święta Media Expert.
Taniej tu masz.
I w sklepach, i w apce.
Też Prezenty na święta bierz.
Media Expert. Mega okazje w Media Expert. Na przykład blok noży Tefal Eversharp. Zawsze idealnie ostre, z najlepszym opatentowanym systemem automatycznego ostrzenia w bloku. Precyzyjne i przyjemne krojenie na lata. Teraz z kodem rabatowym o wartości 200 zł. Taniej.
Masz taniej w Media Expert.
I am Invictus. I am
Invictus, and discover Invictus Victory Absolu, the new fragrance by Rabanne.
Program dostępny w wersji z napisami dla niesłyszących.
Chodź, Flop!